Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.
No to jest y, największe przedsiębiorstwo w Europie. Ja tak się śmieję, mówię, że to jest największy obszarnik Unii Europejskiej. Mając te siedem i pół miliona hektarów prawie, no nikt nie ma te, takiej, takiej powierzchni. To jest, i to jest, to jest wielka armia ludzi. Tam panuje model, jak to określił jeden z dyrektorów, sztabowo-liniowy. Tak się zarządza ludźmi. E, I widać było, że jest duży ferment wśród leśników, bo trzeba powiedzieć tak, że nowoczesna gospodarka leśna zakłada to, że trzeba bardzo elastycznie podchodzić do tego, co się w lesie dzieje. E, mamy dynamiczne zmiany klimatyczne. To, to o tym, jak to wpływa na drzewostany, na te procesy, na ich przebieg, to jest... Proszę tu zaprosić kogoś, kto się świetnie na tym zna, ale naprawdę fascynujące są te rzeczy. No i teraz tak, żeby na to reagować, trzeba być po pierwsze dobrze wykształconym, po drugie mieć możliwość tej reakcji, nie być skrępowanym. Tak? Czyli nadleśniczy musi powiedzieć tak, to chciałem robić, ale się warunki zmieniły, będę działał w przyszłym roku inaczej. Chciałem wycinać brzozę, ale nie, tą brzozę zostawię, będę wycinał wierzbę, bo coś tam, coś tam. Tak? Bo, bo rozmawiałem z panem profesorem, który powiedział, że nie, to trzeba robić inaczej. No ale w tym modelu sztabowo-liniowym, który obowiązuje w tej chwili, to jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe. No więc to był główny problem tych rozmów, o których wspomniałem, że leśnicy mówią, trzeba zaufać tym, tym no może nie szeregowym, ale tym kierownikom, czyli nadleśniczym, ponieważ zresztą tak ustawa o lasach mówiła. Ona dawała bardzo duże plenipotencje nadleśniczym, czyniąc tak zwanych regionalnych dyrekcji lasów państwowych wyłącznie jakieś organy takie koordynujące. Ale z czasem przez trzydzieści lat okazało się, że tych szesnastu ludzi, którzy kierują, nie, siedemnastu, dobrze, którzy kierują tymi dyrekcjami, to są tak zwani leśni baronowie, tak? To są ludzie, którzy decydować w tej chwili mogą i chcą o każdej najdrobniejszej rzeczy, wiążąc ręce nadleśniczym. To jest duża instytucja, która w swoim ręku ma taki olbrzymi obszar. E, możliwości naszej reakcji na to, co się dzieje w klimacie, są o wiele większe niż w krajach, w których ta własność jest rozdrobniona i duża część lasów jest prywatnych. I to jest duży plus. Natomiast no, każda instytucja, która sobie wyznacza cele, realizuje, a potem się kontroluje, no każda musi ulec degrengoladzie, bo to jest prawo organizacji. Tak? No, trzeba to zmienić w taki sposób, żeby ktoś inny wyznaczał cele. Tu mam, mówimy na przykład o biurze urządzenia lasu, które e, powinno być zupełnie, zupełnie oderwane od, od lasów państwowych. Nie tylko formalnie, ale de facto. A potem powinna być Inspekcja Lasów Państwowych, która jest organem ministra, która kontroluje. No w tej chwili Inspekcja Lasów Państwowych to są ludzie, którzy doko- dokonują inspekcji, mówiąc, jak ten, sprawdzając, jak ten plan jest wykonywany, to są pracownicy lasów.
Już nie mówiąc o Straży Leśnej, która też, że też powinna kontrolować wszystkich, a jest też organem wykonawczym lasów państwowych. Tak? No przecież mamy Straż Rybacką na przykład, mamy straż jakąś tam inną, która no, nie podlega przedsiębiorstwu rybackiemu, tak? No bo to byłby absurd. A tutaj mamy strażników leśnych, którzy mają kontrolować również leśników, no ale podlegają czasami temu nadleśniczemu. To, to jest jakieś, jakieś nieporozumienie.
Ósma dziesięć. Podcast Gazety Wyborczej.